To jest audioprezentacja. Materiał promocyjny.
Na rozmowę zaprasza P G E.
Jak dzisiaj połączyć zieloną transformację z utrzymaniem konkurencyjności europejskiej gospodarki? Czy te cele da się w ogóle ze sobą połączyć?
Pani redaktor, te cele muszą być połączone. Nie możemy prowadzić transformacji energetycznej w oderwaniu od konkurencyjności gospodarki. Musimy sobie wprost powiedzieć, że cała transformacja energetyczna, którą dziś prowadzimy, jest realizowana po to, aby zapewnić w perspektywie kolejnych lat bezpieczeństwo dostaw energii, żeby energia, którą będziemy produkowali i dostarczali do odbiorców końcowych, była ekologiczna, była to energia zielona i żeby przede wszystkim była to energia, której cena będzie konkurencyjna. Konkurencyjna w kontekście obecnych cen energii. Mówiąc wprost, musimy prowadzić tą transformację tak, żeby ta energia elektryczna była w dłuższej perspektywie czasu coraz tańsza.
To pójdźmy jeszcze o krok dalej, żeby to wszystko było możliwe. Czego dzisiaj potrzebujemy od Unii Europejskiej, by przyspieszyć i usprawnić transformację energetyczną w praktyce? Czy to jest mniej regulacji, więcej finansowania, czy może po prostu bardziej stabilne zasady gry?
Szereg czynników składają się na ten proces. Oczywiście ta sfera regulacji jest najważniejsza, bo regulacje przede wszystkim determinują nam sposób prowadzenia inwestycji oraz gwarantują też rentowność tych inwestycji. Czyli nakłady, które dzisiaj wydajemy na nowe źródła energii czy na sieci dystrybucyjne, no muszą być wydawane w sposób odpowiedzialny. Jeżeli popatrzymy sobie dziś na to cały kontekst formalno-prawny, w jakim się poruszamy, to nasze postulaty głównie kierowane są pod kątem uwzględnienia realności i obecnych uwarunkowań naszych regionalnych, naszego obecnego systemu elektroenergetycznego. Nie chcielibyśmy tak, aby te regulacje, na których dzisiaj Unia Europejska bazuje, były tworzone w oderwaniu od naszych potrzeb i naszych bieżących uwarunkowań. One powinny uwzględniać nasze tempo możliwości tej transformacji, muszą uwzględniać możliwości finansowe, a także muszą uwzględniać aspekty społeczne i aspekty przede wszystkim bezpieczeństwa. Transformacja energetyczna musi być prowadzona w sposób odpowiedzialny i bezpieczny, tak żebyśmy mieli zagwarantowane odpowiednie dostawy o odpowiednich momentach, o, w szczególności porach dnia, a to wszystko składa się na bezpieczeństwo energetyczne i to w takim horyzoncie i krótkim, i długoterminowym.
Dziękuję bardzo serdecznie. Tutaj już postawimy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pani redaktor, dziękuję państwu.
To była audioprezentacja. Materiał promocyjny.